Dzień dobry, witam was serdecznie, moje... A teraz robię odwrotnie, moje teletubisie i plastusie, bo zawsze były plastusie i teletubisie, teraz nie będą ple, ple, teletubisie i plastusie. I, i purposzy. Dzień dobry.
No właśnie.
<laughs> A, czyli najpierw, czy, ach, czy najpierw od ciebie miałem zacząć, tak?
Nie, nie, odchrząknięcie akurat faktycznie było spowodowane tym, że mi coś na gardle siedziało, ale całkiem, całkiem się wpasowałem, <laughs> więc no tak dobrze wyszło.
Tak. No, moje drogie widze, ja was zapraszam na odcinek y, y, dla zielonych u Purposza, bo normalnie jakie tam, zresztą czat, a nie, nie widzicie już tej resztki czatu, ale jakie tam piękne F dwanaście poleciało, to tak, to, to polecam. I poza tym fajne, i poza tym fajne tematy były poruszane.
No i, i, i tematy.
No zresztą jak zwykle u ciebie to są takie zawsze takie tematy poruszane, takie, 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 no, takie życiowe, no.
Takie życiowe. Znaczy w zasadzie to w tym przypadku nie były poruszane życiowe tematy, tylko yy, pikselowe.
Pikselowe, no ale też takie życiowe, no. <laughs>
Ale takie życiowe, takie...
Tak, takie życiowo-pikselowe, no. Tak.
Kurde. No nie umiem tej planszy przejechać, to ma sto trzynasty local record.
No bo ją się slideruje.
Bardzo ciasno.
Zresztą ona, ona jest, ona zresztą nazywa się short slider.
Coś, co się z nią robi? <clears throat> Ja wiem. Nie ma to większego znaczenia, że nie mogę przejechać po tym pierwszym przyspieszaczu, nie mogę się zmieścić.
Ten...
Ach, właśnie w tym zakręcie. Bo cała reszta już spoko, nie? Ale ten pierwszy zakręt jest dramat.
Mhm. Pierwszy czy ten drugi? W prawo.
Znaczy ten drugi, ten drugi. <clears throat> Przepraszam, ale coś mi naprawdę na gardle siadło.
No masz, no masz.
Także, o, tutaj właśnie, tu coś się spada na to. O, tak, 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 tak.
Ten, ten w prawo, nie? Taki tam jest taki, taki, on jest taki, no, taki dziwny. Też nie wiem, jak go zrobić.
O, przejechałem. <clears throat> Natomiast, o Jezu, jak, co i gdzie? Którędy ja mam to w takim razie poprawić tutaj swoje pyby?
Um...
<laughs>
Nie wiem, nie, nie pytaj. Ja tu mam sześć dziewięć, hehe. Także nie wiem.
No co, ty masz sześć dziewięć hehe? Ale masz fajnie hehe.
No, mam sześć dziewięć, hehe.
<laughs>
<laughs> Hehe, tak. czternaście siedemset czterdzieści pięć, także też bez szału, ale, ale, ale sześć dziewięć, hehe.
Jezus. Tak, to co, mówiliśmy o tym, że poruszaliśmy ambitne tematy u mnie na odcinku, tak?
<laughs> Tak, u ciebie na odcinku ambitne, u mnie e, antyambitne. Hehe.
A! Ja pierdolę, ja pierdolę, ale to zjebałem, ale to zjebałem, ale to zjebałem, kurwa! Ale jestem teraz na siebie zły. Tak mi wszystko weszło i przywaliłem w bandę, znaczy w ten, w metę.
Wow. Wow.
A tak mi wszystko powchodziło, że miałbym kurde koło czternastu sekund, naprawdę.
Mm.
To byś dobrze miała, Ciaparito poprawił właśnie i pierwszy. Co tam mści, on się, on się, Ciaparito się teraz mści za ten poprzedni, za tę poprzednią mapę, co go objechałem.
Ale byłoby śmiesznie, jakbym go objechał, co?
<laughs> No.
Nie, bo już mniej więcej wiem, jak to przejechać, tylko tam trzeba, wiesz co, jest, na tamtym zakręcie trzeba po prostu idealnie, idealnie ciasno wymierzyć! Nie, już spieprzyłem, ale i tak poprawię swoje pyby pewnie. Tak, poprawiłem swoje pyby na dziewięćdziesiąty siódmy.
Nice. A ty tu masz gorszy P B Jak?
Ale
Czemu ty tu masz gorszy P B niż ja?
no właśnie nie wiem, no bo jakoś tak nie chce mi wchodzić ten pierwszy zakręt, bo tam albo złapię przyczepność, albo nie złapię i to jest ten drugi, drugi, no.
Pierwszy to jest pikuś, ja z tym drugim mam problem.
Mówię o tym drugim, no. Ten drugi to...
No.
Bo ten pierwszy jest tak prosty, że w ogóle na niego nawet nie zwracam uwagi, no.
Mhm. Dobrze. Czyli tak jakby go nie było. Rozumiem.
Ja, jakoby go nie było, tak. A, wyrób się, wyrób się, wyrób się, wyrób się! Kurwa! Czemu nie dotrzyma... Wiesz co, najgorsze jest to, że popełniam tutaj takie wręcz przedszkolne błędy.
Po co to, to tak? Bez sensu.
A dlaczego? Dlaczego?
Bo byłoby to... Nie warto zahaczać drugiego boosta. O!
No właśnie też mi takie, takie zacząłem wrażenie właśnie odnosić, wiesz? Bo ja go, im, im bardziej go brałem z lewej, tym miałem problem ten zakręt wykręcić.
Tak! Dobra, to o to tu chodzi.
Mhm.
No to już wszystko jasne, ale nie zdążę już tego dojechać.
No. No ja też nie zdążę tego poprawić już, ale... Znaczy coś tam poprawiłem, ale to nie jest, nie jest taka poprawka, żeby to miała ręce i nogi, nie? Także... Ale patrz, teraz się, <laughs> teraz się już się Porito nie odzywał wcześniej, jak się mapę przejeżdża, żebyśmy go znowu nie objechali.
No tak, dobra, no to wszystko w takim razie jest wyjaśnione.
No. Także gdzieś tam kiedyś znowu, jak za pół roku trafimy tę mapę, to tak, to będziemy wiedzieli, na pewno będziemy wiedzieli.
Ta. Przecież nikt nie będzie z nas pamiętał już.
No wiem, że nie.
<clears throat> To jest najgorsze, nie?
O, alem trafił. Jezu, czemu?
O, dostałem powiadomienie, że Coolphone.
Co Coolphone?
No na dwunastą, że Coolphone.
Aha. Już się, już wiesz co? Już się bałem, że pomyliłem guziki i live'a odpaliłem, wiesz?
<laughs> Byłoby śmiesznie.
Co jest? Chociaż nie, no czekaj, na tej scenie nie mam live'ów, dobra, uff. <laughs>
Ale mimo wszystko byłoby śmiesznie.
Mhm. To się zdarzało, zdarzało się.
Tak?
Ale to jeszcze zanim miałem deckboarda, tak. Bo miałem pod siódemką na klawiaturze miałem nagrywanie, a pod F siedem miałem streama, nie?
To ja nie, ja w ogóle streama, żeby nie popełnić tego błędu, nie mam pod żadnym przyciskiem.
Aha, w ten sposób.
Ja myszką klikam, żeby włączyć.
Mhm.
Nie, po prostu nie i koniec, wiesz, nie.
No, no, no. I ma to sens, jak najbardziej ma to sens. Znaczy wiesz, a teraz z deckboardem to wiadomo, misklika nie zrobię, nie? Ale...
Yy.
<laughs>
No jak nie mam deckboarda włączonego, to nie zrobię, no.
Wiesz co, ja za dużo się naoglądałem y, tych filmików w internecie, wiesz, co to tam ktoś zapomniał wyłączyć live'a.
Mhm, tak, tak. Też oglądam. <laughs>
I ja mam schizę na tym punkcie, dlatego mam to powyłączane na wszystkie możliwe sposoby właśnie. Nigdzie, tylko i wyłącznie myszką można kliknąć u mnie.
Mhm. No, ma to, ma to jakiś sens w sumie, no. Nie, no mówię, no odkąd mam deckboarda, to mi się to raczej nie zdarza. Nawet jak gdzieś jakieś testy robię, wiesz, coś tam ustawiam nowego, to, to jeszcze mi się nie zdarzyło, więc choć, choć tyle. Po prostu mam, po prostu, po prostu mam inną scenę do nagrywek, inną scenę mam do live'ów, wiesz, to mam tyle, tyle bezpiecznie w tym deckboardzie, nie?
I jeszcze to jest dobry. No, no, no. To ja też mam inną stronę do, do nagrywek, inną, inną stronę do live'ów, natomiast to nie zmienia faktu, że wiesz, że...
No, no, no.
Aha, że do... Na tym, na deckboardzie, tak?
Tak, tak, na deckboardzie, no.
A to ja też mam, to też mam tak osobną do live'ów.
No, przez to, przez to jestem trochę bezpieczniejszy, ale no, no zdarzało mi się, wcześniej się mi zdarzało, jak najbardziej, bardzo często się mi zdarzało, że właśnie.
No tak, no bo... No to wiesz, przy tam powiedzmy naszych zasięgach to jest jeszcze pikuś, ale wyobraź sobie ludzi, którzy tam mają na live'ie, wiesz, po dziesięć tysięcy osób, nie?
No, no, no.
<laughs>
Mhm, dokładnie.
Jak ja kiedyś. Bo ja takiego fuck-upa miałem jednego. Oj, to był naj, największy fuck-up w moim życiu, to było to, że...
Tak?
E, o, muszę o tym opowiedzieć kiedyś na, na, na odcinku dla sportników. E, a mianowicie o tym, że... To tutaj też opowiem. Tak prze, przedpremierowo, że miałem sytuację, że prowadziliśmy jakieś eventy, chyba świąteczne, dosyć duże i grupka y, małych karaluchów y, robiła wszystko, żeby zepsuć ten event, nie?
Mhm.
A ja to, że tak powiem, no nagrywałem czy coś
No, no, no. Mhm.
i dla ułatwienia byłem odpalony na Discordzie oraz na y, T S-ie. I wiesz, i tam cały czas zaciskałem zęby, wiesz, po prostu ich banowałem na bieżąco i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No i wszedłem sobie, wiesz, i skończyłem tego, to, to nagrywanie z ludźmi na tym, bo na Discordzie i na T S-ie byli ludzie po prostu, nie? Którym prowadziłem tego, to, to chyba było O X czy coś w tym stylu, nie pamiętam.
No, no, no.
No i, prawda, y, wszedłem sobie na wiceadministracja, no i zacząłem dość poważnie wyzywać tą grupkę. Ale zapomniałem wyjść z Discorda.
O kurwa!
<laughs>
A ludzie tam dalej siedzieli.
O chuj. <laughs>
To był największy mój fuck up w historii. Ja nigdy czegoś takiego nie odwaliłem. A ja to tak, wiesz, jak ja potrafię wyzywać, nie?
Mhm.
Więc tam nie leciały skurczybyki.
Na, nagrał, nagrał to ktoś?
<laughs> No właśnie, wyobraź sobie, że ktoś zaczął nagrywać, bo zacząłem czytać potem czat, wiesz, ja po prostu spłynęła ze mnie krew, no słabo mi się zrobiło i tak dalej, i tak dalej. Ale ja po prostu w ten sposób upuszczam sobie ciśnienia i no muszę od czasu do czasu.
Mhm. Mhm. Tak.
I zacząłem czytać i ktoś napisał, że kurwa nie nagrał mi się dźwięk, sama, <laughs> sam obraz się nagrywał jak, jak oglądam.
Ja.
Znaczy no jak dla mnie to wiesz co, to akurat yy, nie najgorzej.
<laughs> No, no, na plus, no. <laughs> No, komuś content przepadł konkretny, no.
Natomiast no, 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 a tam kurwy i chuje <laughs> takie leciały, że o Jezu. No ale no Boże, no. No, <sighs> no czasem trzeba, no.
No czasem trzeba, no. No. Czasem trzeba.
Natomiast nie wszyscy to zrozumieją po prostu nawet, bo ja gdyby to poszło w eter, to przecież nie, nie tłumaczyłbym się w żaden sposób, tylko przeprosił, no i, no, no i kurde, no jest, tak, zrobiłem to, no. Boże, no zrobiłem.
Nale... Ej, <laughs> ja bym, ja bym jeszcze bardziej pocisnął, że się im należało. <laughs>
Znaczy, no, wiesz co, no, mo- mogło to zostać odebrane, że yy, oberwało się wszystkim, no nie?
Mhm, mhm.
No bo ja tam, wiesz, po prostu jechałem, że kurwa niektórzy to po prostu życiowym sensem jest, żeby być głupią kurwą i tak dalej, i tak dalej, nie, wiesz.
Mhm, mhm.
I nie tłumacząc też specjalnie yy, o co chodzi, to opowiadałem, o właśnie pobiłem pyby. Yy, I wiesz, i, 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 i no, róż... ja wiem jak ludzie reagują po prostu i jakby to, jakby to zostało odebrane masowo, no nie, byłaby, wiesz, z, z każdego błędu y, masy uwielbiają sobie robić rozrywkę, więc więc byłoby to, no na chwilę bym się wybił, bo byłby to temat numer jeden, że Purpose wyzywa Bogu ducha winnych widzów.
Mhm. No oczywiście. Tak, miał, miał, miał być fame dojebany.
Fame dojebany, co?
No, dokładnie.
<laughs>
<laughs> Ty, ja może powinienem coś takiego zrobić, wiesz,
Że świadomie?
świadomie, no.
Hmm. Nie wiem, czy to się uda.
No bo już powiedziałem, nie? <laughs>
No.
Ale spoko, no to wiesz, to... to...
Ale ja nie, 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 ja, ja nie widzę przeciwwskazań, żebym przypadkiem kliknął nagrywaj, nie?
<laughs> Musimy to przedyskutować, musimy to...
Także, także subskrybujcie kanał Coolphone, yy, zapraszam, bo być może się pojawią jakieś kontrowersyjne materiały z udziałem Purpose.
Absolutnie non-staged.
<laughs> Tak. <laughs>
True story. No, także, no wiecie, no, no że tak powiem, no wtedy naprawdę ja do dzisiaj żałuję, że to zrobiłem, nie? Głupio mi było jak skurczysyn, także ja... No, Jezu, no byłbym hipokrytą i w ogóle, wiecie, no ściemniaczem, gdybym powiedział, że ja dalej sobie nie powyzywam czasami kogoś, jak, jak dostanę kurwicy.
No. Potwierdzam.
Natomiast y, sprawdzam dziesięć razy, czy nie jestem <laughs> gdzieś odpalony teraz.
I sobie wyobrażam właśnie wtedy, wtedy to, to co się wydarzyło, ja live'a wtedy miałem.
Mhm.
I to było po live'ie, ja go zakończyłem i zacząłem tak wyzywać i mówię, kurwa, gdybym ja nie wyłączył live'a, czy ty sobie wyobrażasz, co by się wydarzyło?
<laughs>
Dlatego ja mam fobię po prostu i...
To ja bym miał wyjebane na to. Ja, ja się takimi rzeczami nie przejmuję, ja mam wyjebane na takie pomyłki.
No tylko, że ja tam naprawdę ostro leciałem.
No i co?
<laughs> Ale to też jest, wiesz, to jest, to wiecie, znaczy w zasadzie to jest do, do, do was widzowie, że to jest frustracja wychodzi, kiedy człowiek naprawdę wypruwa z siebie flaki, na przykład jak były te eventy robione, te wielkie takie na Halloween, czy na, czy na święta i y, naprawdę się człowiek stara, a jedyne co cały czas widzi na czacie to ja pierdolę jak chujowo, kurwa, ale zjebane, kurwa, lagi, kurwa, i, i albo inni próbujący cheatować, kurwa, i tak dalej, i tak dalej, to no naprawdę się gotuje w człowieku, nie? Szczególnie, że no akurat na tych eventach to nikt nic nie zarobił, nie? I to było, że tak powiem, jak to się nazywa? Non-profit yy, przedsięwzięcie, bo tam żadnych pieniędzy na tym nie, nie było zarobionych, a spędzonych, już nie wspomnę o tym właśnie jak X-Cast czy ktoś yy, robiły te eventy, to no spędziły nad tym kilkadziesiąt godzin, a jeszcze ja streamując kilkanaście.
Mhm. Mhm.
I kurwa tylko słyszysz, jakie wszystko jest chujowe, to gotuje się, po prostu się człowieku wewnętrznie gotuje i trzeba sobie potem dać upust.
Tak.
No już kiedy myślałem, że jestem w zaufanym gronie po prostu tylko i wyłącznie, no to oni wiedzą, że jestem wybuchowy, no to, to, no to jest na zasadzie takiej, że kurwa, kurwa, chuj, chuj, kurwa, leci tam wszystko po kolei, po czym jest trzy sekundy ciszy i na przykład taka ktoś albo Kas, albo Crysis. No, to na następny event trzeba było... <laughs>
<laughs> Tak.
Po prostu oni już wiedzą i, i, i mają to w dupie, no.
Tak.
Mam cię w dupie.
No.
Zgadza się. Trzeba po prostu przeczekać, aż się wyżyjesz i, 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 i robić swoje, no. <laughs>
No i ale ja też, zobacz, że moim zdaniem to też jest lepsze, bo ja też w ułamku sekundy y, zrobię coś takiego i zaraz potem jest, dobra, już spokój, cisza. Już y, przepraszam, że się uniosłem.
Tak. Powiem ci tak, powiem tak, z początku mi to przerażało, ale teraz mam wyjebane na to, nie? <laughs>
No taki już jestem, no nie, nie zmienię to.
Tak, bo musicie, drodzy widzowie, wiedzieć, że Purpose czasami potrafi być kurewsko nerwowy, naprawdę. To tak, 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 tak potrafi być ostro, że no, ale to jest chwila, a potem jest spokój.
No. I przepraszam zawsze, że się uniosłem. To musisz potwierdzić, że...
Tak. No, to racja. Chociaż nie, żeby mi to przeszkadzało, ale...
Ale no.
Ej, ja to chcę przejechać. Dawaj, będziesz miał dłuższy odcinek.
Ale mam dopiero czternaście minut, to właśnie tak się zastanawiam.
Aha, bo myślałem, że to już.
Ja też myślałem, że to już była czwarta mapa, a to jednak była trzecia.
Ej, to, to aż dziwne. Ja byłem...
No, a, a pa, ostatnio tak leciało, że nawet nie było wiadomo kiedy zleciało te cztery, nie?
No.
A dzisiaj tak...
Czekaj, bo po, już mi się spodobała ta mapa, wiesz, po prostu jak ją zobaczyłem, to chcę, chcę ją przejechać.
To jest mapa Shagiego, widzę jakaś.
Shaggy. Shaggy's dick.
Jump. Jump, aha, tutaj jump. No okej.
No trzeba to jump...
No, no nie jest takie skomplikowane.
Znaczy, no na razie nie mogę przeskoczyć na tamtą.
Aha.
Dobra, przeskoczyłem. Tutaj jumpik. Ej, fajna plansza.
Fajna, no.
Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba.
Już, już miałem przedtem cię parity opieprzyć, co on to za mapę mi tu do, do Dropboxa wrzuca. Ale sobie myślę, dobra, niech mu będzie, nie? O, to całkiem fajna mapa.
Bardzo, ja lubię takie. Właśnie takie ciasnawe, takie dwudziestki, jedynki, w sensie sekundy.
Mhm. Mhm, tak, czasowo jest spoko, taka, taka, no.
Tak. <laughs> Kurwa, nie załapał pierwszy raz zboczonego żartu, jej.
<laughs> Załapałem, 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 ale poleciałeś taką abstrakcją, że to jest, wiesz, to jest nierealne, nie?
Ciasne dwudziestki jedynki. No Jezu, nie.
<laughs>
Ty złolu paskudny.
Więc no, po prostu uda, udałem, że, że nie było tego tematu, no. <laughs>
A skąd wiesz? Sprawdzałeś? No.
No nie sądzę, żeby ktoś w przedszkolu do dwudziestu jeden lat siedział, no.
Jezu, weź, we, ej, ty chcesz to puścić, we, we, nie, to, to, to wycenzuruj.
No. Nie, absolutnie. <laughs>
Ja pierdzielę. Chłopie, takie rzeczy to właśnie jak jesteś wy, wyłączony na Discordzie i T S-ie.
Nie. <laughs> Po co, czemu?
A dlaczego? Dlaczego?
<laughs> Z tych rzeczy, człowieku. Ale zazdroszczę ci, ja też chcę mieć strajka, no. <laughs>
Rozumiem. Znaczy ja już mam dużo tych strajków, wiesz, tak.
No właśnie, ty masz dużo i się nie podzielisz. Chytry jesteś, jak ta baba z Radomia normalnie.
Znaczy ja chętnie się podzielę, jak chcesz, to przejmuj.
No. Chytry jak ta baba z Radomia, naprawdę.
No. W ogóle dostałem komentarz pod tym, pod, yy, yy, no. No pod memami. Ale od Podkarpacia to wara.
Mhm.
Z dużej ja <laughs> odpisałem lel.
Tak, widziałem.
<laughs>
<laughs> No. Ktoś tu nie załapał żartu. Ale w ogóle przychodzić na odcinek, na odcinek z mami i nie załapać żartu, to już trzeba... No, trzeba mieć kija w dupie. <laughs>
Ej, tam kija w dupie, no po prostu nie załapał, no i tyle, no.
No.
Ty, no bo teraz tego przejechać nie mogę. Pierwszym razem to przejechałem...
To jest full speed w ogóle, nie?
Tak, pierwszym razem to przejechałem bez, bez jakichś tam większych problemów, a teraz tego nie mogę... Nie mogę...
Nie, to prze-, przejechać nie jest problemem, natomiast...
Tego... Mam problem z tym pierwszym przeskokiem.
Yy, bo ten pierwszy przeskok trzeba trochę głębiej.
No, właśnie albo go za nisko zrobię, albo za wysoko i znowu sobie zakrętu nie wyrobię potem.
O, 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 ładnie, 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 po prawej to sporo. Pięknie.
O.
Poprawione i jest czwarty local record.
No nie, wyskoczyłem. Wyskoczyłem, dlaczego?
Co prawda tutaj nie jest trudno zrobić jakiś local record, no ale...
No.
Ale jak Ciaparito sto czterdzieści jeden końcówka, co jest?
Ciaparito.
W sensie, how?
Ciaparito, nie wiem.
<laughs> Tego nie pomalujesz, to jest Ciaparito.
<laughs>
Nie potrafię sobie wyobrazić, gdzie tutaj jeszcze można nadrobić tyle straconych sekund.
No.
Aha, już wiem gdzie, dobra. Tu trzeba natychmiast od-, skontrować przy wyskoku, przy tym właśnie wyskoku, co tu masz z nim problem teraz.
Mhm.
Trzeba natychmiast skontrować w prawo i polecieć jak najniżej.
Tylko, że jak polecisz bardzo nisko, to cię potem yy, wybije na kolejnym, ale dobra, coś, coś w końcu jadę, poprawiam, coś nie coś.
Coś nie coś poprawiam.
Coś nie coś poprawiam, trochę poprawiłem. Dalej jestem ostatni, jak na lasta przystało, ale coś poprawiłem, tak?
O, i teraz pięknie wskoczyłem, ale się zagapiłem. No ale dobra, jest, jest nie najgorzej. Jest drugie miejsce, jest, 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 jest okej. Jest, jest ok, jest okej.
Okej.
Jest, jest okej.
Yes, we can.
X D D D, Coolphone ostatni.
<laughs> No w końcu jestem lastem, tak? No.
No dokładnie.
Tak, także teraz ja wam dziękuję serdecznie za to, że, że pozwoliliście mi być lastem. Yy, tak. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym.
Eloryje.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, pa.